B M W M Mercedes G.
Tego gówna.
Cześć, tutaj Michał. To Artur. To Łukasz. Mateusz? Ale bryczka. Co będziemy tu robić, panie Arturze?
Na pewno będziemy oklejać maskę, zderzak lampy, reflektory przednie, słupki, a front dachu, wnęki klamek są już zabezpieczone specjalnymi nakładkami chromowymi i próg załadunkowy.
No i wjeżdża monument.
Co?
Monumentalny pojazd.
Co?
Ale to jest bryka. Jest u nas naprawdę grubo w tym tygodniu. Troszkę tłustości już opuściło studio, ale G-Wagon, M pięć
Dubaj, takie rzeczy, no ale...
i Maybach na full front robią wrażenie, Artur, nieprawdaż?
Tu jest tak. Robią wrażenie.
Adaś, co działasz?
Talona będę zakładał na felgi, przyjacielu.
No i to jest talona na felgi w którym pojeździe?
Możesz dać, nie ma problemu.
W B M W M pięć.
No i tutaj mamy tego cukiereczka. To jest poezja, Artur, nieprawdaż?
Ta B M K tak, to prawda.
Aj, mówiłem o Maybachu. Kuję powłokę wszędzie. Od góry do dołu, od dołu do góry. Ale to się błyszczy. Mateusz, wyszukuję twoją twarz w odbiciu lakieru, to znaczy o wysokim stopniu połysku. No dobrze, śmiechy śmiechami, ale tutaj robota sama się nie zrobi.
No chodź, pokażesz, jak się aplikuje.
Co działacie, panowie?
Ołóż, zakładamy folię.
Blokujemy folię, aby nam nie uciekała.
Artur, co robisz?
Wyciągam bąbelki z folii, takie duże, bo ich nie potrzebuję.
Adaś, co działasz?
Docieram wcześniej zaaplikowaną powłokę dedykowaną na felgi.
Jeszcze nie pytałem, Łukasz, zadam ci pierwszy raz to pytanie. Co działasz?
Trzymam folię.
Brawo, Łukasz trzymał folię. Yy, Artur, bo ty ostatnio wróciłeś z Zakopanego. Pytałeś tam górala o pogodę. Jak to będzie z tą pogodą?
Bo ci miejsca brak.
Co nagrywasz?
Co działasz?
Docieram szybki.
Bema. <laughs> I kurwa Bema! Bam, bam, bam!
Agregat B M W M-Power, silnik o znaczeniu S, coś tam, coś tam.
Zapraszam.
B M W M pięć E trzydzieści dziewięć. pięciolitrowa pojemność, dokładnie cztery dziewięć. pięćset koni. czterysta koni.
Egzemplarz jak muzealny, już wam pokazuję. Chodźcie, chodź Michał, już wam pokazuję.
Jak dla mnie to jest w ogóle klasyk nad klasyki.
Chodźcie, zobaczcie kurwa, chodź. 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 Patrz. Klasyk.
Artur, to w ciebie wstępuje w ogóle inne tchnienie, jak patrzysz na to auto. Ja widziałem, jak zwariowałeś.
Pewnie. Cześć. Cześć.
Ała, no fac! Mercedes Maybach. Oklejamy full froncik tutaj. Łukasz jest najlepszym naszym ochroniarzem, lubię jego brodę.
A ja nie naciągam jej, tylko reset.
Co robicie nasi wraperzy? Artur trzyma rakle w zębach. Łukaszek trzyma folię. Łukasz celem.
Zablokowania.
Bezsensowne gadki w ogóle.
Podoba mi. Łukasz. Y, Artur.
Aby nam nie uciekała.
Nie, zakładamy folię po prostu.
Podoba mi się to. Na?
Maskę, kurwa.
Adam, ale musisz mieć czyste ręce. Zrosie wodą, wymyj.
Mi też weź.
Adam super. Higiena przede wszystkim.
Ale z ciebie dzik.
Higiena pracy i higiena osobista. Artur, kurde.
Szef.
Dobra, panowie. Kurwa.
Dobra, pięknie. Dziękuję.
I to już oklejone? I wy za to bierzecie pięć tysięcy?
Ty, przestań się mądrzyć.
Am.
Znalazłem statyw do kamery. Będzie ok? To ciężkie te aparaty mają.
Mateusz, co teraz przystępujesz do czego, zadania jakiego? Mówię losowo słowa, kto wie, ten poskłada sobie, wie kto.
Będzie?
Podoba mi się to.
Tyle mogę, bo opryskamy zaraz gerendę przy aplikacji. A poza tym, kurwa, nie mamy miejsc.
Co będziesz robił, Mati?
Po chuj nagrywasz przednią kamerą głąbie, przecież będziesz miał różne jakości i nie zmontujesz tego na...
No
Kurwa! Mateusz, ty chyba masz obsesję detailingową.
Może tak być.
Artur, czy jest to twoje auto marzeń?
Tak, to prawda.
Dobrze, że odpowiedziałeś mi tyłem głowy. Adam, twoja propozycja na skrót M T M.
Uwaga, podaję hasło. Ptaki latają kluczem.
Kurwa, nie wiem, naprawdę, no ja pierdolę!
Jaki to jest głąb jesionowy.
Jesionowy.
Słuchaj, osiołku pierniczkowy. Łukasz.
O Łukasz, ty świnio.
Ka nie jadłeś, że tak ci to idzie.
O, on z tym robi tak jak z tobą.
Weź, co bym ci pokazał? A to ja też, że tak muszę wszystko
Pokaż, tak jak mnie zbiłeś kiedyś.
szkoleniowo.
A to musisz odłożyć tą kamerę.
Po kolei w ogóle.
Ale nie no, Artur, poważnie, czym będziemy się zajmować w Mercedesie wersji Maybach?
Na Maybachu będziemy zakładać maskę. Odwróć to wideo.
Siema.
Kurde, podobało mi się to, Artur.
Jaka?
Łukasz, co robisz?
Podnoszę auto.
W celu?
Żebyś się kurwa pytał.
Co robisz?
Jakbym cię miał nazwać, to bym cię nazwał.
Szukam fibry.
Co tam działa?